P. O, spoko, niewidzialność.
O, mam nowy do psów obronnych, przerażenie. E, to ja nie chcę takiego spela.
Ja, ja mam niewidzialność. Yy.
Już mi teraz trollował i się chował.
Bo ty mnie widzisz.
<laughs> Ale w inny sposób, że mnie trollował. Nie będę ci mówił, jak nie wiesz. <laughs> Mhm. Pajączki, ciążki. Ciekawe będzie, jak dojdziemy do jaskini pająków.
No sporo. Pewnie spele zmienisz do tego czasu.
Może. Co to? Dawaj tutaj, może coś będzie. Rare jakiś.
Trochę mi gorąco z tym laptopem na kolanach.
Nie chcę nic mówić, ale jak masz laptopa na kolanach, to może być bezpłodny, no ale...
Co mogę?
Możesz stać się bezpłodny, ale dobra.
Trudno.
<laughs> Trudno, diablo ważniejszy. Więcej mi do szczęścia nie potrzeba. Ale zenchantowane lepiej wygląda. Ty chyba rare tam widzę, no. Pajączki, brać ich. No one, one go blokują normalnie, lol. Opi.
Zwiadowcze, coś tam.
Też jakiś rare mi wyleciał.
Racers.
Gacie. To jest par, to jest par spodni, to ja w życiu nie mam. Co mi dropią. O! Ej, bije mnie imp. Czy diablik. Dawaj na górę. Szkoda, że nie ma żadnego goblina, ej. Bo mam dwanaście. O kurde, a! To był zły pomysł oglądanie statystyk. <laughs> E, tam pajączki wszystkich zabiją.
Dobra, dawaj.
O, to kolejna grota zaliczona. Aj.
W sensie mogliśmy, no w sumie teoretycznie... A nie, jednego miejsca nie zwiedziliśmy. Widzisz? Tam rogu. No i pomijając tych tuneli, te tunele jeszcze, nie?
Da się mapę otworzyć?
Dawaj, no.
LOL. Nie widziałem.
No nie! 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 Ja z nim nie gram. Wychodzę. Kręć sam. Da się mapę zło.
Skręt tylko jeden dzień. Cicho.
Ta, no ile grałeś za nim ten?
No to był tam starter, to się nie liczy.
Ja już do starterze wiedziałem.
Tam milion Skeleton Kingów zabitych.
O Boże. Ale się fail.
Tam już. Dobra, no to wszystko.
No, dawaj na następny. Ja przynajmniej wiedziałem, kurde, a nie, jeszcze tu. Przynajmniej wiedziałem, że można mapę otworzyć. Dawaj do mnie.
Tak, tak.
A, bo tu wiem co będzie. Teleport. O. Teleport.
Naprawdę?
No, niemożliwe, nie? <laughs> Jak to się stało? Będę mówię, że, to, wiesz, że ta twoja teoria od początku była bez sensu.
Nie, nie, dla mnie.
Bo piekło twórców się pojawia tutaj. Tu się pojawia piekło twórców. W tym miejscu.
Czemu?
Co czemu?
Kiedy się pojawia?
To jest event losowy, no. I na piekle a ten, to znalazłem. Nie wiem, czy jest na jakimś innym poziomie trudności. O, no tutaj na Inferno na pewno jest, ale czy na jakimś niższym, nie wiem. Mam achievement za zabicie Jaya.
Super.
Ten już co to?
Who cares?
No, ja skoro grasz w tą grę, to powinieneś wiedzieć.
Nie.
Oh my god. Czy, czy tutaj miejsca mi na dysku nie starczy? Dobra, dawaj, musimy się uwinąć. To już miejsce, miejsce się kończy. Komputer. No, dziewięćdziesiąt dziewięć giga z dwustu ponad mi zostało.
Już prawie dwieście giga nagraliśmy. <laughs>
Dasz radę.
Nie dam rady.
Jak zrenderujesz, to tam się wrzuci.
Ta, będę się to obrobić potem. O, ej, ej, goblin, goblin!
Aj.
Cholera. Dawaj go, wolnij go. Więcej pajączków. D P S-uj, D P S-uj. Cholera. Nie, nie, nie. Ah. Ledwo. Cholera, myślałem, że nam się nie uda, ty.
Jaki armor.
<gasps> Shit.
Jakie tutaj w ogóle. Ej, chcesz takie coś?
Pokaż. Przykro mi.
Nie to.
<laughs> Coś takiego też przykro mi. Kij aniołów. Nie, dzięki. Czy ja ci na anioła wyglądam?
Tak.
Ej, zacząłeś trzeszczeć głośniej. O, przestałeś. A i tak trzeszczysz głośniej niż zazwyczaj. Jeszcze bałem, że go nie zabijemy, kurde. Jestem teoretycznie trzy słoiki w stanie wyrzucić, co daje dwanaście pająków. Nie, więcej. cztery, szesnaście. Który mam level? Ósmy. <gasps> Dziewiąty to jest nowy ten. Nowe drzewko, dawaj. <gasps> Rare! Cholera, nie wyszło mi z tym skillem. A, to mnie goni. O ja. Pajączki do broni. Ja, yeah, dwa rare.
Jedno.
Nie mam miejsca. Łuk taki. Zobacz sobie, może chcesz. Chyba, że masz lepszy.
Mam lepszy.
No to nie. Wiesz, jakby te pajączki były na stałe, to by było ciekawsze.
No, byś miał tam milion pajączków. Diablo na hita.
Nie, tam do, do szesnastu załóżmy. Bo to jestem w stanie zrobić. Zanim zginą, zginą. To o, wiesz. Pierwsze. To bym tylko chodził i tak. No dobra, to A F K.
No. O.
O, koniec. Wiem, że nie będzie węzła. Tak skoro nie znajdziemy, tak myślę. O kurde.
Dobra, dawaj.
Czekaj.
Co, czekaj na to.
Nie, tutaj nic nie ma już.
Dobra, jest sprzedać itemy i gdzie możemy iść.
Okej, ja też.
Dawaj, dawaj, syn. Ja jestem bogaty, mam siedem tysięcy dwieście.
Ja obniżę totale na najniższe następnym razem.
Co, co, co?
Obniżę chyba naj, najniższe, na najniższe totale. Tym razem.
Dlaczego?
Nie wiem, bo coś procek gorący jest.
Drugi spali.
No właśnie, to tego nie.
<laughs> To by był epic. Ej, naprawię się. A, nic nie uszkodziłem. To w końcu to normal. A, pajączki w mieście. A tam nikt się nie przejmuje. Co tam? Jeden słoik, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Sześć, no, prawie pięć słoików.
Dobra, chodź.
Prawie dwadzieścia. To było tam u góry, dawaj. Hmm, jakoś szybciej biegam, ale mam złudzenie takie. Może dlatego, że już zbadałem ten teren. Gdzie to teraz? A no dobra. Ej. <laughs> Będę pierwszy.
Wiem, bo byłeś szybszy tutaj już na skrzyżowaniu.
Nieprawda.
No.
Próbujesz tylko usprawiedliwić swoją przegraną.
Mhm.
Trochę cię wyprzedziłem, nie powiem.
Namierz.
<laughs> Kto to mówi? Dobra, ja jest poziom drugi. Dobra, to już chyba nic nie ma.
A to będzie ten ziomek gruby.
No. Ten duży taki.
Gruby.
Paszczorwi. Powolnie go. Ale ma H P fajnie spada. Żeby tak na, na Inferno nam szło.
Kusza.
Zobacz, może jakaś fajna. Coś mi coś wleciało. Hełm! Trzy do witalności!
Kurz. Trzy, trzy do inteligencji. Kusza.
<laughs>
Tak.
Ja mam hełm trzy do witalności. No, ja już się kieruję odpowiednio, nie wiem jak ty.
No nie.
Trzy trumny. Dobra. Hmm, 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 hmm. Czyli co, zabijamy go i koniec na razie, nie?
No, już kręcimy sporo.
Długo. A to ja będę miał, to muszę to obrobić.
Na trzy party albo cztery.
Co się mówisz, że bez obrabiania?
Co bez obrabiania?
No bez obrabiania? Jak chcesz trzy party albo cztery zrobić?
Nie wiem, jak tam chcesz. Ja to nie robię.
Nie, tobie to nie robi. No wiesz no, jeśli to obrobię, to ludzie nie będą w stanie słyszeć tyle twojego gadania, no.
Eee.
Nie wiem, czy, czy mogę tak sobie pozwolić na coś takiego, no. Potem ludzie będą mnie, zlinczują mnie, bo nie słyszeli twojej roz-, tego, naszego dialogu.
To dialogi dasz jako... Nie, bonus. Bonus klip.
<laughs> Jako bonus to mogę wrzucić, jak się dostałem do na ten, piekła twór-, piekło twórców.
Kogo to obchodzi?
Mnie! <laughs> I ciebie powinno.
Już to widziałem.
Nie widziałeś, wydaje ci się. Nie, naprawdę? Już to mówiłeś. <laughs> Znaczy, no, nieważne. A, odrzucił mnie. Mam jakiś debuffa, ty. Yeah, zginął. Jak to się stało?
O, dwa rare.
O, buty. siedem do zręczności, siedem do szybkości poruszania się.
O, to mi możesz.
Masz.
Chcesz trzy do, pięć do zręczności miecz?
Yeah, możesz dać, żebym sobie sprzedał. <laughs>
O, czapka jeden do witalności, jej.
Ja mam lepszą, ha ha ha, mam trzy. Biorę koronę.
Patrz, teraz szybki jestem.
Jej, portal miejski.
Dobra, to co, lecimy do miasta i end.
No. Yeah, koniec twojego trzeszczenia, tak. Idę porozmawiać z Hedrigiem. Tak, tak, dobra, ty, ty tam, tam rób, a ja idę sprzedać tam. Dziękuję, dobra. Jak tam zrobił już? Dobrze. Jej! Mam kowala!
Dobra.
Na którym levelu? Czekaj, jeszcze sobie z nim pogadam. Bo on ma gwiazdkę nad głową. Dobra, po-, pogadałem z nim. O, wezmę questa następnego i spytam.
Po co wziąłeś?
Dobra. No, żeby żeśmy mogli zaczynać odtąd.
Dobra.
Dobra. To ty kończ.
Żegnamy się z wami, jest już późno. Chyba spać.
No, widać.
Chociaż nie, ja idę, ja idę grać na moim Demon Hunterze na koszmar.
O myk, jak to jest no life, ja idę spać. Która jest godzina, to widzicie w prawym górnym rogu, jak coś.
Dobra. No, to ja tak do czwartej.
Ja pierdzielę, nie. Dobrej nocy wszystkim.
Dobra.
<laughs>
Dobranoc, dobranoc.
O Boże.